Dzień dobry Państwu. Dziś rozmawiamy o no, dość nietypowym, choć znanym już dobrze, specyficznym muzeum, o Muzeum Polskiej Wódki. Z nami jest pan Kacper Rynecki, przewodnik i były barman. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Zacznijmy od tego, kiedy powstało muzeum.
Muzeum powstało około czterech lat temu, to będzie czerwiec dwa tysiące osiemnastego. Od tego momentu nasz budynek wzbogaca cały Plac Konesera.
A w jaki sposób to miejsce wpływa na najbliższą okolicę, lokalną społeczność, przy czym no, nie mam na myśli wpływu zbyt mocno procentowego.
Oczywiście. Jeśli chodzi o sam wpływ, myślę, że tutaj aktywizacja samego Placu Konesera jako miejsca spotkań kulturowych, jako miejsca, gdzie można wpaść do nowo otwartego lokalu i zjeść naprawdę ciekawe rzeczy. No i oczywiście też bar, który znajduje się nad naszym muzeum. No to jest to trochę alkoholowe podejście, ale jak najbardziej ten lokal jest, myślę, warty uwagi. Co jeszcze? Bardzo dużo wydarzeń kulturowych, eventy, które odbywają się u nas w muzeum, które raz na jakiś czas pojawiają się, organizujemy, współpracujemy przy organizacji, czy też po prostu wynajmujemy przestrzeń.
I warto dodać, myślę też to, to jest informacja zwłaszcza dla osób, które nie są z Warszawy, że samo miejsce, sam budynek, w którym znajduje się muzeum, no też przez bardzo długi czas było związane z, z przemysłem spirytusowym.
Jak najbardziej. Budynek, w którym znajduje się muzeum, jest starym budynkiem rektyfikacji, czyli miejscem, gdzie ostatecznie spirytus surowy musiał trafić, żeby zostać oczyszczony do granic możliwości tamtejszych czasów. No takie spirytusy oczyszczone, rektyfikaty później oczywiście mieszano z wodą, żeby stworzyć te nasze wspaniałe polskie wódki.
Bardzo dziękuję. Naszym gościem był pan Kacper Rynecki z Muzeum Polskiej Wódki.
Dziękuję.